Cześć, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach ponownie gra Might and Magic dziesięć Legacy. Mm, jak pamiętacie, otrzymaliśmy od tego pana, od Dunstana, zadanie, które zaraz zobaczymy, jak się rozwija. W ogóle to jest śmiesznie, bo tak nagle się noc tutaj robi. Przynajmniej tak było w becie. To są zadania, poszukiwanie pracy i z prochu powstałeś. Musimy zanieść prochy Owena do kaplicy w Kartalu. Mm. Aha, czyli ten Owen zginął. Pewnie o tym już było, ale już zapomniałem. I musimy spotkać się z Maximusem w miejskim garnizonie. Okej. Dobra, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się zwiedzaniem miasta Sorpigal. Jest tak średnio płynnie, chociaż mam czterdzieści F P S-ów. To nadal nie jest tak w miarę płynnie. Nie tak jakbym chciał. Dobra, czy tu można przeszukać domu? Nie można chyba. Jakieś świniaczki się tu pasą. Jakiś farmer stoi, tam jakiś, kurczę, jakaś magia mu spod nóg ucieka. Tak czy siak. E, nie wiem, zajdźmy tutaj. O, to jest miejski garnizon. I jest Maximus. On jest orkiem. Wow. Mm. A, co? A, nie rozśmieszajcie mnie. Ty mnie nie rozśmieszaj, orku. Walczyliście już kiedyś? Trzeci rok patrzyliście wrogowi w oczy, przebijając mu serce swoim ostrzem? Tak sądziłem. Idźcie do domu i przestańcie marnować mój czas. Jak możemy dowieść swojej wartości?
I hope services will be worth the price you're asking.
Uśmiecha się. Jesteście uparci, to wam przyznam. Dobrze. To jedna z cech, które będziecie których będziecie potrzebować, jeśli chcecie przeżyć jako poszukiwacze. Powiem tak, dam wam proste zadanie, zobaczymy, czy sobie z nim poradzicie. Jeśli się wam uda, możemy porozmawiać o poważniejszych zajęciach. Co wy na to? Nie martwcie się, nie poproszę was o pozabijanie szczurów w piwnicy. <laughs> Haha. Pająk w studni. No spoko, nie, nie szczury w piwnicy, to pająk w studni.
We're here to help.
Ehm, to pijak, który twierdzi, że widział, jak nocą z miejskiej studni wypełzają pająki. Nie wierzyłem mu, póki nie zobaczyłem na własne oczy tych ośmionogich wybryków natury. Paskudne stworzenia, dlatego też wy wraz ze mną zejdziecie do tej studni i oczyścicie jej gniazdo. Nie, nie boimy się. Dobra. Niektórych bohaterów niezależnie można wy- wynająć, aby towarzyszyli drużynie, świadcząc dla nich swoje usługi. Inni mogą chcieć dołączyć do ciebie na czas wykonywania konkretnego zadania. Jednocześnie możesz mieć maksymalnie dwóch towarzyszy, ale jeśli chcesz, aby postać związana z zadaniem mogła dołączyć do twojej pełnej już drużyny, można zwolnić jednego z obecnych towarzyszy. Okej. Coś on dodaje? Ciekawego? Aha, będzie blokować tam ataki dy- dystansowe. Okej, strażnicę przeszukaliśmy, z tym typkiem nie możemy gadać. Dzień, lista zadań, no to wiem. Podpowiedzi nam się przydadzą, bo kompletnie jeszcze nie znam tej gry. Grałem co prawda w prolog, wiem jak ta misja wygląda, którą będziemy robić. Jakaś magiczna księga.
Dzieje Kartalu. Można poczytać? U. Dobra, kto będzie sobie chciał, to sobie zatrzyma. Ja będę dalej przeszukiwał miasto. Czy w beczuniach coś jest? Nic. Tutaj mamy jakiegoś kowala. Dobre krasnoludzkie zbroje. U. To ojciec Pablorda tutaj pracuje. Witam, witam w moim skromnym sklepiku. Czy szukacie zbroi czy tarczy? Można szkolić się na eksperta ciężkiej zbroi. Wiecie co, ja będę to zapisywał. Eee, Sorpigal? Bo teraz nie mam jakiegoś wymyślnego poradnika. Sorpilard napisałem. Sorpigal. Będę prowadził swój własny zeszyt, sw-, swoje własne notatki. Ekspert. Eee, ciężka zbroja. Zbroja. I okej, dobra. Posłuchajmy plotek może. Sudgard, to pewnie osada, którą na południu odwiedzimy. A, została ona opuszczona kilkaset, kilkaset lat temu. Ja? Klan Krzepkich Młotów. Urodzony i wychowany w Grimheimie. Robię pancerza, odkąd wy-, wylazłem z pieluch. Typowy krasnolud. Mm. O, patrzcie, fajne. Mamy w drużynie krasnoluda i on właśnie zwraca się głównie do Pablorda, który jest krasnoludem. O Jezu, zobaczmy, co ma na handel. Możemy coś nawet sobie kupić. Ale czy nam się teraz opłaca wydawać pieniądze, jak jeszcze nie wiemy, czy nie przydadzą nam się jakieś miksturki dodatkowe czy coś? Antidotum już mamy. To jest coś, co nam się na pewno przyda. Tu fajny jest ekwipunek, to mi się podoba. Mamy pięć prowiantu i dwieście golda, okej. Dziękujemy panu, miło się rozmawiało, ale czas nas nagli. Jest zadanie do wykonania i tak dalej. I tak dalej. E, co teraz? Tutaj mamy jakiś dom, który możemy odwiedzić. Dom Alien. Island. Island. O, ja cię, jaka paladynka. Mm, jak zostać paladynem? Tylko gubernator półwyspu władan-, władny jest pasować krzyżowców i czynić z nich paladynów. My nawet nie mamy krzyżowca jeszcze, więc... Ale fajnie. E, to warto sobie zapisać gdzieś. E, Eilen info o promocji na krzyżowca. Na paladyna, tak? Na paladyna. Okej, fajnie. Gubernator półwyspu. Plotki krzyżowcy. Gdy mój mąż został zabity, a synowie zabrani... Ogólnie, e, zapomniałem powiedzieć. E, pewnie sporo osób pyta, gdzie kupiłem Might and Magic. Might and Magic kupiłem dosyć dawno temu na portalu move kropka p l. E, są tam zazwyczaj trochę taniej gry niż na Steamie. Niestety minusem jest to, że nie mam tej gry na Steamie, tylko mam ją na Uplayu. Taki pseudo-Steamie dla Ubisoftowych gierek i właśnie jakiś Might and Magic tam mam, Assassina oraz Raymana Legends. I właśnie tam kupiłem. I jeszcze wam miałem powiedzieć, że będę czytał większość dialogów, może nie wszystkie, ale właśnie takie typu dotyczące promocji lub misji będę czytał, więc seria pewnie będzie niemiłosiernie długa, ale myślę, że będzie fajnie. Każdy Might and Magic nagrywałem z przyjemnością, mam nadzieję, że te mi nie zniechęci, nie będzie czegoś takiego, że nie będzie mi się chciało w nie grać. Ale odebranie... Yy, dobra, gdy mój mąż został zabity, a synowie zabrani, myślałem o odebraniu sobie życia, ale Elrad mnie odnalazł i dał mi nowy cel. Zostałem kapłanką polową, krzyżowcem, ucieleśnieniem gniewu i sprawiedliwości Smoka Światła. Niektórzy krzyżowcy wybrali drogę łaski i stali, ale paladynami, powiernikami świętego światła wybrali drogę łaski i stali i stali się paladynami. Okej, sorka. To nie była droga dla mnie, już nigdy nie będzie. Jedna ła- jedyna łaska, jakiej mogę teraz udzielać, ma kształt ostrej i zimnej stali. Dobra, zadanie. O! Przybyłam w tę st-
Orcs no slaves. We'll help, but not for free.
<laughs> Pablord. O, pomożemy, ale nie za darmo. Przybyłem w te strony w poszukiwaniu moich... W poszukiwaniu trzech zbiegłych przestępców. Jeden z nich przyłączył się do bandy grasantów i brał udział w atakach na kupców podróżujących traktem kartalskim. Rodzice dali mu na imię Lukas, Kutas, ale on woli, gdy wołają go Luke. E, drugi, Kirk, jest podobno członkiem pirackiej załogi, a trzeci? Prawdopodobnie można go znaleźć w nędznej norze zwanej Granią. Ostatni wstąpił w szeregi Czarnej Straży kartalskich najemników, którzy są bez mała mordercami do wynajęcia. Ma na imię Ripley. Dobra, zapiszę sobie, nie wiem, czy to będzie podane Ripley, e, Lucas i Kirk. Okej. Czy jeśli, czy jeśli spotkacie ich podczas swojej podróży, przekażecie im wiadomość? Powiedzcie, że daję im ostatnią szansę na zwrócenie ze ścieżki występku i odkupienie grzechów. Jeżeli z niej nie skorzystają, zróbcie co trzeba, by położyć kres im zbro- ich zbrodniom. Okej, dzięki. Eileen? Eileen? Alien? <laughs> Co my tu jeszcze mamy? Tu kolejny N P C. Isaac. Isaac! Wy, poszukiwacze przygód, jesteście tacy poważni. Musicie raz na jakiś czas się zabawić. Posłuchajcie, opowiem wam dowcip. O Boże, to jest N P C, który opowiada takie suchary. Puszczę wam parę. Czym różni się pokój pełen żonatych par od więzienia? Niczym. I tu, i tam nie ma nawet jednego wolnego człowieka. What? Poczytajcie, aż się piję, bo mnie zasuszyło. Wiesz, jaki jest ulubiony napój nadijskich mistrzów walki? Karate.
<laughs> Kurwa, wiecie, że tea to herbata, a kara to jakieś tam, nie wiem. Nie wiem, jakiś, jakiś coś, ale karate, wiecie, mistrzowie walki. Ka- kapujecie, niezłe, nie? Jaką fryzurę nosi demon w Sheoak? Pasemka. Dobra, wystarczy, Isaac. Bo wytrzymałość mi spada, wiesz, moja drużyna jest dopiero co, jeszcze, jeszcze nie jest gotowa na takie przeżycia z tobą. Będę starał się odkrywać wszystko. E, czekajcie, jak ta mapa wygląda. No te mapy są śmieszne. Nie wiem, czy się do nich przyzwyczaję tak łatwo. A i tam był jakiś domek, do którego mogliśmy wejść. Amulety i talizmany u Joraj. Johary. Blachary. Dobra. E... Ekspert ciężka broń. Ekspert wzmacniacze magii. Wzmacniacze magii. I to jest alchemik. U alchemika, a tam to było u kowala. Ta ciężka zbroja. Kowal. Znaczy płatnerz to był. Płatnerz, okej. Ach, poszukiwacze przygód. Uwielbiam poszukiwacze przygód. Zawsze chcę kupić jakieś, chcę kupić jakieś egzotyczne, niemal autentyczne artefakty. Witajcie, nazywam się Johara. Mm, zidentyfikuj wyposażenie, szkolenie, plotki do materii. E, to znaczy mm, konstrukcje, alchemia, jasna sprawa. A ja wiem, czy alchemicy będą taką siłą? Nie powiedziałbym w sumie. Co ona ma na sprzedaż? Kupmy u niej może dziesięć miksturek zdrowia. Potwierdź. Jedną kupiłem. To za jedną jest dziewięćdziesiąt. Ja myślałem, że za dwie i to takie... O, tanizna. A tu tak lipa. Macie tam antidota, napoje wzmocnienia, dobra. Na razie nie mam na to hajsu. Sorry bardzo. Lecimy dalej. Co tutaj jest? Oj, nie wiem, czy to ta beczka. Tak! To jest pierwszy przeciwnik. Pękające przedmioty. Broń może pęknąć, gdy uderzenie zostaje zablokowane przez przeciwnika. Tarcze mogą pęknąć podczas blokowania uderzeń krytycznych. Gdy członek drużyny otrzymuje trafienie krytyczne, pęknąć może losowy element pancerza. I to jest pierwszy przeciwnik. Tak wygląda walka. Jak widzicie, jest turowa, ja teraz nie ruszam się. Pająk mnie też nie zaatakuje, póki ja nie skończę. Klikam najpierw na pierwszą postać. No i musimy coś zrobić. Ja chyba wyzwanie mu rzucę, żeby Esa klepali. Chociaż czy wyzwanie mi się opłaca, to krasnolud powinien mieć jakieś wyz wyzwanie. Dobra, może walniemy go rozbiciem. O, trochę mu tam H P zabraliśmy. Ataki dystansowe oczywiście nie działają w zwarciu. Bo zadają tylko pięćdziesiąt, znaczy działają, ale pięćdziesiąt procent obrażeń zadają, więc wiecie. Niech ona się blokuje, bo ona tam ucierpiała. Pablord napierdala i tutaj walniemy Ognisty pocisk. Stany. Członkowie drużyny mogą zostać otruci. To jeden z kilku stanów, na które postać może wejść po kontakcie z pułapką, wrogim czarem lub umiejętnościami. Rozmaite zaklęcia i mikstury mogą usunąć określone stany. Możesz również odwiedzić kapłana, który uleczy twoją drużynę. Użyj antidotum, aby wyleczyć zatrutego członka twojej drużyny. No ale zwykle mordę mam brzydką, ale T S U. Eee, na razie walczymy z tym za trzydzieści jeden, ładny hit. Ta może też zaatakować. No. Czemu dystansowy wszedł? Nie, nie czaję. Dobra, pokonany przeciwnik. Widzicie, mana schodzi potwornie. I antidotum nam wypadł między innymi. I sobie wygulgał. I już nie jest zatruty, jak widzicie. Lód nam trafia prosto do ekwipunku, nie trzeba zbierać ciała, jak to w poprzednich częściach e, wyglądało. E, dobra, i przeszukujemy dalej. Ta, ta scena mnie trochę wystraszyła, jak pierwszy raz do tej skrzyni podchodziłem, ale ją chyba teraz przesunęli, ona była w innym zaułku. E, niebieski płyn. Czekajcie, co żółty dawał? Tam był żółty i dawał obronę przed światłem. Ciekawe, czy to tak działa. Żółty... Może gdzieś indziej to sobie zapiszę. Nie, no dobra, tutaj. Żółty płyn. Ochrona przed światłem. Ciekawe, czy to działa jak w poprzednich częściach z tymi beczkami. Niech wypije teraz Esu. Co? Odporność na wodę. Niebieski. Woda. Okej. Fajnie. E, tutaj jakiś kolejny domek. Dom Orlen. Uuu, przerwaliśmy coś? Patrzcie. Tu jest ruda, a tu blond. Komu ufać? Witaj ponownie w banku Sorpigalu. Jak to się mówi, pieniądze odłożone, to jak zarobione. Dobra, plotki. Przepraszam, że słyszycie fajkę, ale naprawdę lubię sobie pojarać, szczególnie jak właśnie jest taka gra, w której trzeba trochę czytać i tak dalej. Kiedy mogę mieć wolną rękę. Eee, to jak się mówi. Okej. Reformy w państwie. Rozdział państwa od kościoła? Świetny pomysł, popieram w pełni, ja też. Obecnie tron imperium w zbyt wielkim stopniu uzależniony jest od kaprysów aniołów i ich kapłanów. Powiem ci coś, o czym mało kto wie. Kościół Elrafa zarządza podatkami i skarbcem imperium. O, no kościół, jak zwykle. Oznacza to, że dotychczas imperator nie był w stanie wydać choćby sztuki złota bez zgody swoich anielskich doradców. Hmm. O, dobre powiedzenie. Jak to mawiał mój ojciec, nigdy nie trzymaj wiary i złota pod jednym dachem. Prawda. O, jest zadanie. Wasze złote kryształy są u nas bezpieczne.
Fighters are part of the problem too.
Co?
Jakie to zadanie niby jest? Dać mi przeczytać. Dobra. Mm, złóż kwiaty Orlen przy kapliczce, popielne wzgórza. Orlen, mieszkanka Sorpigal, poprosiła cię, byś złożył kwiaty przy kapliczce poległych bohaterów, znajdującej się mniej więcej w połowie drogi pomiędzy Sorpigal i zamkiem Port Meiron. Okej, zamek Port Meiron. Ciekawe. I tu jakaś skrzynia nawet jest, wow. Kasa! Zabierz wszystko. Ojebaliśmy chyba bank. W pewnym sensie. A przynajmniej pracowników banku. Shit happens. Dobra, idziemy teraz dalej zwiedzać miasto.
Very quiet.
Zbliża się noc. Czemu tam miga?
Worry.
Może pójdźmy się przykimać gdzieś. Może nawet skorzystamy z karczmy. Wiem, że to trochę rozpusta, ale że jako, że jesteśmy świeżymi poszukiwaczami przygód jeszcze e, nie czujemy tego, wiecie, tego zewu przygody, to prześpimy się w karczmie. Trzecia za książkę za to pieśni morskie i portowe. Szanty! Yeah! Dobra, wszyscy tutaj... O co to jest? Aiolos. Ajolo! Trzeba czegoś? Eee... Eee, zostało rozwiane, Imperium zdoła przetrwać. Kolonie już nie, nie odrywają, a imperatorowa nic nie może z tym zrobić. A co powstrzyma elfy, nagi i czarodziejów po, przed powolnym dobie... przed powolnym dobijaniem upadłego olbrzyma, he? A, to można go wynająć. To jest murzyn do wynajęcia. Tutaj mam karczmę, o ile pamiętam. Nie? Goblińska straż. Tam jest ten. Gdzie tu jest karczma? Wiecie co? Chyba jednak pierwszą noc spędzimy sobie pod murami miasta. Mam nadzieję, że to będzie bezpieczne w miarę. Nie wiem, przekimamy się gdzieś tutaj. Dobra, kimańsko. Eee, nie wiem, zapiszmy może lepiej. Otwórz nowy zapis. Eee, Bobru dwa. Potwierdź. Ok. Zapisane, znów. I odpoczywamy. Przez osiem godzin dalej jest noc? A tu wskaźnik zagrożenia. A tutaj jest zegar. Czwarta pięćdziesiąt siedem, jest ranek. Zaraz zacznie wstawać świt. Więc będzie fajnie. Dobra, czemu my tu jeszcze nie przeszukaliśmy? Tej uliczki nie przeszukaliśmy na pewno. A tutaj jest jakiś domek, tylko że tu w tym domku chyba nic nie ma. Okej. Jak domek, w domku coś jest, to na mapie widać o takie coś, co tutaj jest. Widzicie? Taki, taki kwadrat biały. O, ale jest skrzynia. No to widzicie. Opłacało się. No, złotko. Tu, o, aha, plus czterdzieści trzy, okej, spoko. Tutaj mam tę murzyna. Tutaj jakaś handlarka. Może do niej podbijmy. Zobaczmy, co tam ciekawego powie. Nie da się? Ona jest taka pa- pasywna.
Okej. Co to jest to? To jest karczma, żałosne. Widzicie tutaj, żeby pogadać z kimś konkretnym, możemy właśnie o to przeskakiwać. Dobra, najpierw Oskar. Gospoda, goblińska strażnica, usługi. Kup zapasy. Kup za czterdzieści sztuk złota. Okej. Jedzenie na wynos, zabawny maluch. To jest Kenji. E, szkolenie ekspert sztyletów. O, ciekawe. E, sztylety. E, I to jest... E, to jest nic innego jak karczma. Ja sobie przypomniałem, że muszę jeszcze wyciszyć telefon, to zrobię to teraz, żeby mi tu zaraz nie zadzwonił. Okej. Okay. Szkolenie plotki, strażnica goblinów. Ciekawi was nazwa ta miejsca? No w sumie. Uprzedzam, to długa opowieść, więc lepiej sobie usiądźcie. Ja pierdolę, siedzę. Parę lat temu gospoda ta zwała się Cesarska Korona. To było przed tym, jak wioskę zaatakowali piraci. Czy też raczej goblińscy piraci. Też właśnie moi mili, cała załoga goblinów. Okej. Okay. Co on ma? On jakiegoś, jakiegoś zespół Tureta ma? Dalej. E... A, bumerangami. Wygięte drewniane coś, co po rzuceniu wraca przy właściciela. No nieważne, chwila minęła, gobliny pędem do tego tu budynku. Nie żeby go zupić, o nie. Chciało się schować przed wściekłym tłumem. A ciekawe. Crack Hawk, o. Kenji. Okej, Kenji. Kenji to coś w rodzaju tutejszej maskotki. Znalazłem go kilka dni po ataku, ukrywał... Znalazłem go kilka dni po ataku. Ukrywa się w mojej piwnicy. Z pewnością nie należał do najodważniejszych, ale pewnie do tego, do tych nieco sprytniejszych goblinów. A gdy tylko nadarzyła się okazja, schował się w beczce i czekał, aż burza przeminie. Kucharzem. To jest kucharz, tak? O nim on gada ciągle? Pyszności, naprawdę. Wow, nieźle. <laughs> Oczywiście musiałem go nauczyć myć ręce. A R T szkolenie wygląda w ogóle. A, to będziemy wiedzieć, jak ktoś będzie mógł. Spoko. No nie, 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 chciałem jeszcze porozmawiać. Ej. Teraz wyrzucacie gościa? Klienta? Jasad. Witajcie, przyjaciele, nazywam się Jasad. Plotki. Mm. Dobra.
Ten, ten kawałek ziemi dawno temu nazywano Półwyspem Malin. Malin. <laughs> Ciekaw jestem, czemu zmieniła się jego nazwa. Eee... Przecież nie potrafię nawet panować nad zmarłymi. Nekromanci. O, zadanie. O, proszę, czego on chce? Hmm. Musi opuścić, daję więc szansę popracowania dla mnie. Czy jesteście zainteresowani moi huertą z przygód przyjaciela? Tak. Wspaniale, oto bestiariusz.
To help?
Zapisujcie w nim proszę wszystkie informacje, jakie zdołacie zebrać na temat stworzeń, które spotkacie podczas swoich podróży. Co powiedzmy dziesięć stworzeń wprowadzonych do bestiariusza otrzymacie ode mnie nagrodę. Im więcej stworzeń zostanie wpisane do cieni, tym lepsze otrzymacie nagrody. Fajnie. Czy powinniście prowadzić również zapisy odnośnie przeciwników, którzy, yy, którzy nie są zwierzętami, takich jak bandyci czy orkowie? To faktycznie dobre pytanie. Hmm, powiedzmy, że możecie to zrobić. Wolę później skrócić listę, niż wrócić do domu z niekompletnymi dan dany, to znaczy z niekompletną wiedzą. O! Coś on podejrzany jest? Dobra, pogadajmy z Kenjim. Huh! Chcecie coś od Kenji? Kenji zajęty. A można go wynająć. Eee, Kenji lubi Oscar. Oscar piękne zęby. Oscar płaci Kenji. Kenji gotować. Inne gobliny nigdy nie płacić Kenji. Inne gobliny bić Kenji. Oscar nigdy nie bić Kenji. Ale Kenji nudzić się. Kenji tęskni za podróże. Kenji chcieć czuć pod stopami matka ziemia i widzieć ojciec niebo nad głową. <laughs> Dobre jest. Wezmę go kiedyś może. Uratuję go. Dobra, co teraz? Teraz to za chwilę kończymy odcinek, jeszcze jakieś tą uliczkę może przeszukamy. To jest jakaś strażnica tutaj będzie. Tutaj można wejść? Nie, ale można pogadać z strażnikiem. Zeil. O, burmistrz! To pewien czarodziej powiedział mi kiedyś, że, że nazywa Sorpigal jest starożytna, może pochodzi sprzed czasów Shan Shantiri. O proszę, to jest chyba nazwa miasta na cześć Sorpigalu z szóstki, tak mi się wydaje. Kontynuuj. Inne Sorpigale, nie jestem pewien, co miał na myśli. Tak, to jest chyba nawiązanie. E, morski sokół. Ach, przybyliście na pokładzie morskiego sokoła, znaczy więc, no dobra. Od dawna znam się z jego kapitanem Sir Christianem. E, wiesz, że chciałby zostać alchemikiem, ale drugi zaćmienie zmusił do wstąpienia do wojska. Najwyraźniej dziewica losu miała wobec niego inne plany. O!
Orcs not slaves.
Kilkaset lat temu
Will help, but Not for free.
<laughs> Sorpigal upodobali sobie przemytnicy. W porównaniu do silnie umocnionych portów Kartalu, Sorpigal stanowiło znacznie mniej ryzykowną drogę na półwysep. Jak się okazuje, jeden z moich przodków sam był przemytnikiem. Niedawno znalazłem jego stary dziennik. Najwyraźniej pod miastem była jakaś ukryta zatoczka. Dzięki niej przemycone towary były wywożone do miasta i wywożone z niego. Mój przodek twierdzi, że w tej właśnie zatoczce ukrył dorobek całego swojego życia. Spoczywa w zaklętym kufrze, od którego udało mi się znaleźć klucz. Znajdź ten kufer, a podzielę się z tobą złotem. Okej. Fajnie, dużo misji przed nami. I co teraz? Zielone. Zaraz zobaczymy, co zielone. Eee, zielone. To pewnie przed ziemią będzie ochrona. Albo coś w ten deseń. Damy ją dla Pablorda. Tak. I centrum treningowe. Okej. Aldin. O, patrzcie, już trzech ekspertów aż można tu wyuczyć. Ja to sobie zapiszę. Ekspert. E, magia powietrza. Łuk. I kusza. I to jest wszystko sale treningowe. To ciekawe, teraz nie będzie się uczyło tak jak kiedyś, że się nie zdobywało punkty, tylko chyba wszystko będzie zależało, nie wiem, od doświadczenia albo kasy. Enora. O, jeszcze. Imperialny rycerz, jeden z miejscowych instruktorów. Pomogę wam doszlifować umiejętności w walce wręcz. Dobra, i jeszcze oprócz tego jest miecz, maczuga, topór. Sale. Okej. Dobra, i na dzisiaj wystarczy. W kolejnym odcinku dalej zwiedzamy Sorpigal. Już to, tak dużo nam nie zostało. Została nam taka część miasta mniej więcej. I chyba będziemy już w kolejnym odcinku zaczynać powoli motyw z pająkami w piwnicy, raczej w studni. Dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, nie zapominajcie o łapce w górę. Trzymajcie się, no i hej, do zobaczenia, pa pa.